Dzień dobry, witajcie moi kochani. Bardzo często dostaję od Was wiadomości i bardzo często piszecie w komentarzach w sprawach motoryzacyjnych, że kiedyś to było, że samochody były lepsze, że ich wykonanie było lepsze, że materiały, z których były zrobione, były lepsze, samochody były bardziej niezawodne, potrafiły przejeżdżać dużo więcej kilometrów niż nowoczesne samochody teraźniejsze. No i słuchajcie, też była taka prawda. I tak dla przykładu BMW, Audi, Mercedes to samochody Toyota, chociażby nawet Lexus, samochody, które przejeżdżały w tamtym czasie setki tysięcy, jak nie miliony kilometrów i jeżdżą do dnia dzisiejszego. No i właśnie chciałem dzisiaj pokazać Wam taki samochód. Całkowicie przez przypadek dzisiaj przyjechał do nas pan samochodem marki BMW, a jest to BMW E36. I co najlepsze, że ten samochód, którym przyjechał, bardzo skojarzył mi się z filmem Psy i z Franzem Mauerem, czyli głównym bohaterem, który jeździł bordową BMW E36. Naprawdę ten samochód był fajny, tylko że to było 30 lat temu. I wtedy tamten samochód był nowy, a w tym momencie samochody marki BMW, a w szczególności model E36, są samochodami, które są kompletnie zamęczone przez młodych kierowców. Tylko dlatego, że samochody są mocne, mają napęd na tylne koła i używane są do wiadomego już nam wszystkim tutaj celu. Ale jeżeli chcielibyście zobaczyć taki samochód teraz, w 2023 roku, ale nowy, całkowicie, wyglądający jak samochód, który wyjechał prosto z salonu czy prosto z fabryki, no to zobaczcie. Zobaczcie, co tutaj przyjechało. BMW E36 Franza Mauera z Psów. Jeżeli ktoś oglądał taki film, to powinniście dokładnie wiedzieć, że taki samochód jeździł właśnie w tamtym filmie. To film z lat 90. i samochód też z lat 90. Akurat tutaj w tym przypadku przyjechał samochód z silnikiem 1.8. Franz Mauer w telewizji wtedy w filmie jeździł TDS-em, ale identycznie takim samym samochodem. BMW E36 z 93 roku i akurat ten egzemplarz jest w takim stanie, że nie mogłem Wam go nie pokazać. Samochód jest normalnie użytkowany, można powiedzieć w ciągłej eksploatacji, aczkolwiek robi bardzo mało kilometrów rocznie, nawet nie wiem czy rocznie. Od wymiany do oleju do wymiany oleju, zaraz zobaczycie, jakie tam są wskazania licznika, ale stan techniczny tego samochodu, jaki zobaczyłem na oczy, nie wierzę po prostu. Nie wierzę, bo jeżeli ktoś się zna na tych samochodach i miał z nimi do czynienia, to zaraz jak zobaczycie szczegóły z bliska, to po prostu przeszło wszelkie ludzkie granice. I to nie jest eksponat muzealny. I to nie jest samochód, który tylko i wyłącznie od nowości stoi sobie w garażu lub może w salonie czy w dużym pokoju. To jest samochód, który normalnie, najnormalniej w świecie jest używany. Bardzo rzadko, ale jest używany. Żeby już nie oglądać co chwileczkę mojej twarzy, proszę bardzo oglądać samochód. Słuchajcie, 93 rocznik samochodu i wszystkie szczegóły, o których Wam właśnie teraz będę mówił, pokazywał, dajmy na to tutaj ta konserwacja, która jest na przednim błotniku, na tylnym jest to samo, to jest takie No ciężko to wytłumaczyć komuś, kto nie miał z tym do czynienia. W tamtym czasie, w tamtych czasach takie coś po prostu się robiło, takie coś było. Zobaczcie również na progi w tym samochodzie. Tutaj delikatnie jest obskubany, gdzieś ktoś zawadził, dlatego też widać, że samochód używany. Tutaj koreczek i to nie jest koreczek z szampana, któregoś tam z jakiegoś wina, które się zawsze wciskało gdzieś w tamtych czasach, tylko jest oryginalny i ktoś akurat z tej strony wyciągał, więc z tej strony prawdopodobnie samochód był kiedyś podniesiony na podnośniku. Chodźcie, zobaczymy sobie tylne nadkola samochodu, bo tu jest identycznie ta sama konserwacja, o której Wam mówiłem. Jeszcze bardzo często w samochodach dawniej były takie kedry, takie gumowo-plastikowe takie nakładeczki, szczególnie w samochodach japońskich. Tego potem już nigdy w życiu nie było w samochodach, bo to zawsze gdzieś się straciło, no ale tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Dokładki zderzaka szare, w takim odcieniu szarym, one nie są czarne, tylko takie specyficzne dla BMW E36 z tamtych lat. 318 oznaczenie, zaraz pójdziemy pod maskę, zobaczcie, jaki tutaj jest silnik. Układ wydechowy niezmieniony, oryginalny i ten taki metaliczny dźwięk, akurat z silników czterocylindrowych, bo tu jest czterocylindrowy, ten dźwięk jest troszkę gorszy. W sześciocylindrowych silnikach był taki mega metaliczny, specyficzny dźwięk dla samochodów marki BMW. Pamiętajcie jeszcze, że cały czas aukcja Forda od złotówki jest ważna do poniedziałku do godziny 16, więc jeżeli jest niedziela i oglądasz ten film, to do jutra do godziny 16 można nabyć ten samochód za złotówkę. Więc zobacz sobie ostatni film, a i tam dowiesz się wszystkich szczegółów. Idziemy sobie dalej, z tej strony jest identycznie to samo. Felgi, jakbyście chcieli pytać, oczywiście tak myślę i tak uważam, że są to felgi z nowej jedynki, z F20, może nie z nowej, tylko z F20 to jest model felg 411, styl 411, bo w E36 był taki model felg bardzo podobny, to był model 136, o ile teraz się nie mylę, musimy to szybciutko sobie gdzieś tam wygooglować, sprawdzić, tylko że one się różniły takim małym niuansikiem, jakimś takim delikatnym wygięciem ramienia i te dziurki, które tutaj są, akurat w tej feldze są tutaj w tym miejscu, takim wpółokrągłym, a w E36 oryginalnie były jak gdyby na odwrót. Były w tym miejscu, takim bardziej kanciastym, ale może się mylę. Obstawiam, że jest to 411 z BMW F20. Widownia stoi i podsłuchuje. <laughs> Też im się podoba. Ale chodźcie, idziemy dalej, bo oprócz tego, że lakier w tym samochodzie, no 30 lat ma ten samochód. Równe 30 lat. Mamy 2023 rok, rocznik samochodu to 93. Ja powiem Wam, nie wierzę, po prostu nie wierzę, że taki samochód się uchował i taki samochód jeszcze sobie jeździ. Akurat przyjechał tutaj do nas do Krakowa, do autoserwisu PIM, serwisu BMW i Mini, na wymianę oleju, na serwis, ponieważ ten samochód jest tutaj serwisowany. No i przebieg samochodu może Wam pokażę, co? No ale może najpierw po wnętrzu i po stopniu zużycia jesteście w stanie stwierdzić, jaki jest przebieg w tym samochodzie, bo jak na 30 lat fotel, który wygląda w ten sposób, proszę bardzo, tu nawet macie bardziej z bliska. Materiał ogólnie w tych samochodach w tamtym czasie był niezniszczalny. To jest taki gruby welur. Welur? Nie wiem, jaki to jest rodzaj materiału, ale tak się chyba na to mówiło welur. Poza tym to jest chyba welur. Co ja tu próbuję wytłumaczyć? Po prostu dobry materiał. Wszystkie elementy w tych samochodach, chociażby nawet szyny, śrubki, każdy plastik, Tutaj uszczelki, listwy progowe, wszystko, nawet zawias, proszę bardzo, w drzwiach jak wygląda. Tutaj, jeżeli chodzi o te wnęki, felce, to wszystko, zobaczcie, jak wygląda tutaj podstopnica. Cała pedaliera, te elementy, wzór tych elementów nie zmienił się praktycznie do dnia dzisiejszego. Jeżeli zobaczylibyście samo sprzęgło, hamulec, gaz wcześniej, czyli 40 nawet lat temu, a teraz one wyglądają identycznie tak samo. Zobaczcie, jak wyglądają dywaniki. Deska rozdzielcza, przechodzimy tutaj do góry, no i proszę bardzo, faktura kierownicy, bo po tym zawsze jesteście w stanie stwierdzić przebieg, czy samochód miał kręcony, czy nie. Zobaczcie, jak tutaj wygląda zamek, zobaczcie, jak tutaj wygląda wnęka drzwi. Tylko jeżeli chodzi o przebieg i to wszystko, to nie ma żadnego znaczenia, słuchajcie, z tego względu, że ten samochód nie jest do sprzedania, więc nie musicie pisać w komentarzach, za ile można go kupić. On nie jest do sprzedania, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Może po tym filmie już będzie, ale jeszcze na dzień dzisiejszy nie jest do sprzedania i na miejscu właściciela ja bym go nie sprzedawał. Tapicerki drzwi mają jedyny minus i defekt, przez to, że już sobie tutaj odszedł całkowicie ten materiał. To wszystko jest do naprawy, ponieważ to wszystko jest oryginalne, tylko że z każdych drzwi identycznie tak samo odchodzi. Ale zobaczcie, jak wygląda klameczka po 30 latach. Tutaj elektryczne lusterko, sterowanie jak wygląda. Tutaj korbotronik jak wygląda, ponieważ szyby są sterowane ręcznie i to wcale nie jest żaden minus. W tamtym czasie tak po prostu było. Tutaj tak wygląda tapicerka. Chodźcie do środka. Jedyne, nad czym ubolewam, to to, że nie mogę Wam w żaden sposób przekazać, jak w tym samochodzie pachnie. Mogą to zrozumieć tylko i wyłącznie osoby, które siedziały w tamtym czasie w takim samochodzie w dobrym i ładnym stanie. Ponieważ teraz te samochody BMW E36 są zamęczone wszystkie na śmierć i tych samochodów jest naprawdę już w dobrym stanie bardzo mało, ale każdy, kto zna ten samochód, znał, miał okazję jeździć, siedzieć, to dokładnie wie i zna ten zapach. W tym samochodzie teraz, kiedy nawet jest takie dosyć duże słońce, które nagrzewa to wnętrze przez przednią szybę, ten zapach się jeszcze uwydatnia i po prostu to jest to. Zamykam oczy i cofam się w czasie 30 lat do tyłu, może nawet więcej, ponieważ ten zapach był we wszystkich samochodach z tamtych czasów. Mógłbym tak mówić godzinami. Jasna podsufitka. W tamtym czasie w ogóle nie było tematu jakichś M-pakietów, nikt nie dopytywał o to, nikt nawet nie przejmował się tym, czy będzie M-pakiet. Poza tym w BMW E36 M-pakiet jeszcze nie nazywał się M-pakiet, tylko M-Technik. I w sumie ludzie nazwali M-Technik M-pakietem, czyli taki pakiet sportowy, często pakiet aerodynamiczny, czyli z zewnątrz, i pakiet sportowych wykończeń, jeżeli chodzi o wnętrze. Po prostu M-Technik. Też można było mieć zawieszenie M-Technik, a samochód całkowicie normalny. Był M-Technik pierwszy, M-Technik drugi, ale takie sprawy techniczne to może akurat nie przy tym samochodzie, bo tutaj jest ważniejszy stan techniczny. Kierownica jest nowa, ta poduszka powietrzna, ten design poduszki powietrznej kierownicy jest właśnie z tamtych czasów. One jeszcze występowały spokojnie we 39, one we 46 się zdarzały. Ktoś w filmie, który wrzuciłem na TikToku czy shorcie na YouTube, zwrócił uwagę, że jest tu czarny znaczek, że jest coś nieoryginalnego, ale to było oryginalne. To nie jest znaczek, tylko to jest takie wytłoczone tutaj w poduszce powietrznej, ponieważ mamy tu poduszkę powietrzną w samochodzie i to jest w pełni oryginalne. Te znaczki takie potem biało-niebieskie już były w nowszych modelach i tutaj Może to na filmie i na zdjęciach wygląda słabo i się ludziom nie podoba, ale na żywo naprawdę to bardzo dobrze wygląda. Idziemy sobie dalej, proszę bardzo, deska rozdzielcza delikatnie, delikatnie skierowana w stronę kierowcy. Samochody, które miały w tamtym czasie bardzo skierowane deski rozdzielcze, to starsze modele BMW. Najbardziej taka deska pod kątem była w BMW E34, czyli w piątce. W E30 była też tak delikatnie, ale piątka E34 miała najbardziej taką skierowaną deskę do kierowcy. Tutaj jest tak, tu jest mega nowocześnie, poza tym jak na tamte czasy jest mega nowocześnie. W samochodzie jest klimatyzacja, co w tamtym czasie, no to naprawdę, słuchajcie, rarytas. Radio oczywiście Bawaria C3 na kasety, które oczywiście mamy tutaj. Kaseta jest to takie coś, teraz tak dla młodszych pokazuję, to jest takie coś, na którym jest muzyka. To jest taki jak gdyby, to jest taka w późniejszym czasie płyta CD, teraz może pendrive, czy może twardy dysk z twojego telefonu. Tutaj jest muzyka. Jest 5 piosenek na tej stronie i 5 piosenek na tej stronie. Może to głupio brzmi, ale jest strona B i strona A. I magnetofon kręci tymi tutaj akurat rolkami. Poczekajcie, bo potrzebuję drugą rękę. Ojejku. Kręci tymi rolkami w tą stronę, po czym jak się kończy, nawinie się wszystko na tą stronę, to jest autorewers. No tutaj akurat w tym radiu jest autorewers. Dwa guziczki naraz się naciska i zaczyna się kręcić w drugą stronę i czyta po prostu piosenki jakby z drugiej strony, ze strony B. 5 piosenek na jednym, 5 piosenek na drugim. Czy ja się pomyliłem? No nie pomyliłem się, proszę bardzo. Strona A, 6 piosenek i 5 piosenek. No zależy od długości piosenki. Tutaj macie wypisane tytuły. No w tamtym czasie, lata 80., 90. to rzecz bardzo normalna, ale teraz to już, słuchajcie, eksponaty muzealne. Zegarek, półeczka na... Wtedy nie było telefonów, więc chyba na papierosy i na zapalniczkę. Jeżeli mowa o zapalniczce, to proszę bardzo, nigdy, nigdy w życiu nikt tutaj nie był. Nie dotykał tego i bardzo dobrze. Lewarek, czyli tutaj drążek zmiany biegów, całkowicie nowy. Skrzynia pięciobiegowa, jak zawsze w BMW awaryjne na środku. Popielniczka, w której prawdopodobnie są jakieś drobiazgi lub się nie otwiera, czyli o, otwiera się. Proszę bardzo, miejsce na pilocika. Nigdy w życiu tutaj nikt krzywdy nie zrobił. To jest bardzo ważne. Hamulec ręczny w takim stanie. Dźwignia hamulca ręcznego w takim stanie. Tutaj nawiewy dla pasażera. Schoweczek, w którym, proszę bardzo, są kasety i pędzelek do czyszczenia samochodu. No to już w tym momencie wiecie, jak właściciel dba o swój samochód. Taka tutaj zmioteczka, pędzelek, no coś pięknego. Wszystko bardzo delikatnie, żeby nie zniszczyć, żeby nie porysować, żeby czasami czegoś nie uszkodzić. I w tym momencie, słuchajcie, bierzemy do ręki kluczyk, który, zobaczcie, pokażę Wam do światła, jest oryginalny. Myślę, że kamera złapie ostrość. I on jest jeszcze nowy, całkowicie nowy, ze światełkiem, które, proszę bardzo, działa. Damy tutaj bardziej do cienia.
Proszę bardzo. Po tylu latach to jeszcze działa. Słuchajcie, światełko w takich kluczykach dawniej służyło do tego, że jak przychodziłeś w nocy do samochodu i nie widziałeś zamka, żeby trafić do zamka, a nie rysować wszystkiego dookoła, przyświecałeś sobie właśnie takim światełkiem, otwierałeś samochód. Oczywiście tutaj nie ma centralnego zamka, kluczyk trzeba normalnie wkładać do zamka, ale struktura tego kluczyka, bo on nie jest wyślizgany, tylko struktura jest jeszcze taka chropowata, jak masz go w ręce, to czujesz, że jest kompletnie nowy. Nowy, używany kluczyk do BMW E36. No. To ma wiedzieć, ten wie. A więc słuchajcie, zobaczmy ten przebieg. Zegary, oczywiście liczniki, na które trzeba zwrócić uwagę, ponieważ one do BMW E39 były praktycznie identycznie takie same. W E60 jeszcze możemy spotkać ostatnie, takie właśnie ze wskazówkami, no ale już niestety w F-kach się zrobiły wyświetlane, nie do końca ładne. Tutaj to jest taka klasyka gatunku i proszę bardzo, odpalamy samochód. Te kropeczki mówią, kiedy trzeba wymieniać olej. Tutaj w tym samochodzie jeszcze można by długo, długo jeździć, ale pan już przyjechał i w tym momencie 106 384 km. Ale 106 tysięcy kilometrów jest na liczniku, a zaraz jak pójdziemy pod maskę, to zobaczycie, kiedy ostatni raz był wymieniany olej i dzisiaj będzie wymieniany ponownie. A jeżeli chodzi o miejsce w tym samochodzie, to teraz, kiedy ja tutaj siedzę, to ten samochód jest dosyć mały. Jeszcze wtedy 30 lat temu uchodził za samochód taki średni, nawet można by powiedzieć dosyć duży, to teraz jest dosyć wąski, jeżeli tutaj siedzę. Ale najważniejsza rzecz, regulacja fotela w BMW, kiedy fotel zjeżdża całkowicie na ziemię, całkowicie na ziemię, wtedy czujesz się jak prawdziwy kierowca. Za sterami tego samochodu czujesz się, że ty go prowadzisz. W BMW było to od zawsze. Jest to do dnia dzisiejszego. Te samochody się prowadzą przefenomenalnie. Jeżeli ktoś wsiądzie raz, jest chory na całe życie i to jest prawda. Nieważne jaki to jest silnik, czy jest słaby, czy mocny, po prostu wchodzisz raz i jesteś zakochany na całe życie. Ale jeszcze jedną ciekawostkę, którą Wam chcę powiedzieć na temat deski rozdzielczej w tym samochodzie, to jest jedna marka samochodów, jeden model samochodu, który odgapił tą deskę rozdzielczą praktycznie 1 do 1. Myślę, że jesteście w stanie odgadnąć, jaki to samochód, a ja za sekundę pokażę Wam zdjęcie, jak to wygląda. Więc teraz zobaczcie, jak ona wygląda tutaj i pokażę Wam właśnie deskę z tamtego samochodu. To jest BMW E36, a to jest Citroen Xsara. No i sami powiedzcie, czy ta deska w Citroenie jest podobna? Bo ja uważam, że jest praktycznie 1 do 1 taka sama. Ale jeszcze zanim pójdziemy pod maskę, chodźcie zobaczymy, czy w tym samochodzie wygodnie siedzi się z tyłu. Ja nie wiem, jakimś takim dziwnym nawykiem idę zawsze tutaj od strony taksówkowej, więc zapraszam do środka. Ale jeszcze jak otworzyłem drzwi, to muszę Wam to pokazać, bo uszczelka w tym samochodzie po 30 latach jeszcze ma tą fakturę takiego futerka. Nie jest wygnieciona, nie jest jakaś taka wyklepana, usiedziana, tylko po prostu jeszcze taka sztywna i tutaj jeszcze jest to takie aksamitne futerko. Zobaczcie, jak wyglądają plastiki tutaj na progach. Tutaj nikt nigdy nie siedział. Zobacz, jak wygląda tylny fotel.
Zobacz, jak wyglądają tylne pasy. No i nasz wspaniały kolega Reksio, który w tamtych czasach był taką popularną maskotką, takim popularnym tuningiem, jeżeli chodzi o samochody z tamtych czasów. Ale jak się to mówi? Gimby nie znają, nie znają. Nawet nie mają skąd poznać. <laughs> Proszę bardzo. Siedzę głową w suficie. A, siedzę głową w suficie, ponieważ tapicerka tutaj opadła. Ojejku, defekt. No ogólnie widzicie, same takie rzeczy właśnie jak tapicerka tutaj na drzwiach, czy właśnie podsufitka, która się odkleiła, odpadła, dlatego dotykam do głowy, bo się aż zdziwiłem, bo to jest przy moim wzroście 1,80 m niemożliwe. W BMW E36, w każdym BMW poza tym siedzi się mega wygodnie, jeżeli chodzi o samochody osobowe. Tutaj z tyłu nie ma zagłówków, w tamtym czasie jeszcze nie były wymagane. Ten fotel jest bardzo mocno odsunięty do tyłu, a ja 1,80 m jeszcze mam dosłownie ze 2-3 cm przed kolanami, czyli nie dostaję do tego fotela. Tam z przodu ten fotel, zobaczcie, jest naprawdę bardzo mocno odsunięty, bo tu jest środkowy słupek, on jest wysunięty poza środkowy słupek, ale w BMW od zawsze się mega wygodnie siedzi. Samochód może nie jest zbyt przestronny i zbyt duży, bo porównywalny do teraźniejszej BMW serii 1. Jeżeli chodzi o miejsce, może ciuteńkę większy, ale jak tu jest pięknie. No i ten zapach. Nie wysiadam, słuchajcie, nie wysiadam. BMW w tamtym czasie, teraz sobie tak zerknąłem na głośniki i właśnie na radio, i BMW w tamtym czasie, z tego co pamiętam, było muzycznie i elektronicznie oparte na Blaupunkcie, ale nie mam pewności, czy tak było do końca. Tak mi coś świta, ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Uwaga, zamykam drzwi. Ja cię kręcę. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Takie głuche puk, puk. Kurczę, może to ja, tylko ja jestem taki chory. Samochód tutaj z przodu ma delikatnie zmieniony już grill. Samochody były przed liftem i po lifcie. W tym tutaj samochodzie światła soczewkowe. Zobaczmy, czy oryginalne. Bosch, czyli chyba oryginalne. I tutaj jeszcze w tych samochodach szklane. Szklane. Ale choć jeszcze zobaczymy szybko jedną rzecz, bo pan tutaj zauważył w ekspresowym tempie, że jedna lampa jest oryginalna Bosch, a druga, że już była wymieniana. No i słuchajcie, no i miał rację. Jak wy to robicie ogólnie? Że w trakcie oglądania filmu od razu już wiecie, co jest i dostaję wiadomość, że jednak, proszę pana, lampa wymieniona. Powiem wam, jesteście niesamowici. Ale jeszcze, żeby jak ktoś nie zauważył, to tutaj jest na przykład delikatnie obite. No to ja już zauważyłem teraz, bo jestem tutaj bliżej. Znaczek nowy ze sklepu. Zobacz tu silnik. No popatrz teraz na silnik. Jednostka M40, czyli na pasku rozrządu. Tak to tutaj można poznać. I ten taki dziwny, troszeczkę inny kolektor. Akurat w tym samym czasie w tych samochodach jeszcze szły te silniki normalne na łańcuchu 1.8, które tam były potem we 46 w SZ trójkach. Tutaj się zdarzały te silniki i ktoś tam w filmiku na TikToku <laughs> napisał, że szkoda, że tu jest gaz. I prawdopodobnie chyba się tu koledze pomyliło tutaj ten zaworek. Myślał, że to jest filterek od gazu, bo gazu tutaj, no chyba, że jeszcze tutaj gdzieś to jeszcze ten przewód podciśnienia mu się wydawało, że jest gaz, więc no nie, tutaj gazu nie ma.
Nigdy nie było. I nie będzie. Ale zobaczmy sobie teraz tutaj na serwisówkę, bo tam jest 106 tysięcy kilometrów. Ostatni raz olej był wymieniany 103 970. Ma być wymieniany przy 115, no ale jest wymieniany po 3000 km. Tylko dlatego, żeby dalej było wszystko w porządku i tylko dlatego, żeby ten silnik był dalej w idealnym stanie, ponieważ nie ma ani grama żadnego wycieku. Jeszcze ma tą oryginalną konserwację, taką żółtą, którą możecie spotkać na silnikach BMW i nie tylko z tamtych czasów, bo bardzo często były też w Mercedesach. I dlatego jeszcze, żeby silnik był dalej w takiej idealnej kondycji, to tutaj przy wymianie tego oleju zastosujemy, jak zawsze powtarzam, płukankę silnika TEC 2000. I ktoś chciałby pytać, po co? Jeżeli tu jest wszystko takie nowe, to to właśnie o to chodzi, że te płukanki nie są tylko po to, żeby ratować wasze stare silniki, które mają jakieś problemy, bo też oczywiście do tego służą, ale w większej mierze i w większości zastosowania te płukanki są właśnie do nowych samochodów, żeby płukać silniki od pierwszej wymiany oleju, żeby silnik utrzymywać w jak najlepszej kondycji od samego początku, bo ta płukanka teraz tutaj wypłucze ten silnik cały dookoła, wlejemy nowy olej i samochód będzie dalej jak nowy, ponieważ dużo stoi, olej się sam sobie utlenia, sam sobie się niszczy, wytrącają się różnego rodzaju osady, od samego nawet stania i ta płukanka akurat w tym przypadku jest bardzo dobrym wyborem i bardzo dobrym produktem. Także tą płukankę możecie stosować w starych samochodach, które mają problemy z silnikami, jak również w całkowicie nowych samochodach od zerowego przebiegu. Płukanka do silnika ma kolor zielony, a oczywiście są jeszcze płukanki i dodatki do paliwa, są dodatki do silników diesla, są dodatki do silników benzynowych. Tutaj do tego samochodu, do zbiornika paliwa możemy wlać fioletową puszkę TEC 2000, z tego względu, że samochód długo stoi i może się w zbiorniku paliwa wytrącić woda. Tak więc my za chwileczkę wjeżdżamy, robimy płukankę i wymieniamy w tym samochodzie olej. Ale teraz prawdopodobnie w komentarzach pojawią się wpisy. Proszę pana, szkoda, że to nie sześciocylindrowy silnik. Proszę pana, 4 cylindry to nie ma wartości. I myślę, że takie komentarze będą pisali tylko i wyłącznie młodzi ludzie, którzy mają, no osobiście też tak miałem, się przyznaję, bez żadnego problemu, że BMW tylko z sześciocylindrowym silnikiem, ale weźcie pod uwagę, że właśnie to samochody z takimi silnikami, czyli z tymi małymi czterocylindrowymi silnikami można jeszcze spotkać w takim stanie. Z tego względu, że tamte sześciocylindrowe są po prostu wszystkie zarżnięte na śmierć. Upalane od rana do nocy, nieważne czy to jest BMW Coupé, czy to jest BMW w wersji sedan, czy to jest Touring Kombi, który stoi właśnie pod tamtą plandeką. Jeżeli ma sześciocylindrowy silnik, to on kończy zawsze w jeden ten sam sposób. No właśnie, bardzo często w ten sposób. No właśnie o tym mówię. Sześciocylindrowy silnik. No właśnie, one są super, one są mocne, one są naprawdę bardzo wytrzymałe, tylko że no sami wiecie, jeżeli na samochodzie jest oznaczenie 316, 318, to właśnie bardzo często wygląda w ten sposób. A jak jesteśmy z tyłu, to chodźmy jeszcze zobaczyć do bagażnika. Tutaj ten przedmiot, czyli plandeka, zdradza nam, że samochód stoi cały czas pod przykryciem, stoi w garażu pod przykryciem, dlatego nawet się nie kurzy. Zobaczcie, jak wygląda tutaj wnęka koła zapasowego. Zobaczcie, jak wyglądają tutaj plastiki, czyli tutaj ten plastik na pasie tylnym, gdzie wkładamy różnego rodzaju tam jakieś przedmioty do bagażnika, często połamany, pourywany. Nawet amortyzatorki tylnej klapy są oryginalne BMW.
Wlepka BMW, no i najważniejsza rzecz, którym się dawniej handlowało na giełdzie samochodowej, czyli narzędzia w BMW. O, proszę, nowe i nigdy nie używane. No powiem Wam, aż miło taki samochód oglądać i aż strach, że w momencie, kiedy za mocno go dotknę, to go porysuję. W tamtym czasie samochody miały tak twarde lakiery, że nie ma się o co kompletnie przejmować. Bezbarwny na tym samochodzie jest tak mocny, że można go polerować pewnie jeszcze ze 30 razy, czego oczywiście nie można powiedzieć o nowych samochodach. Tak więc słuchajcie, odpalamy samochód, wjeżdżamy, wymieniamy olej i samochód wraca do klienta. A poczekajcie, jeszcze przecież zapomniałem, bo zanim wjedziemy na halę, musimy wlać płukankę do silnika i samochód musi sobie stać 20-30 minut na wolnych obrotach, żeby tam wszystko w środku się właśnie ładnie wymyło i wypłukało. Tak więc proszę bardzo, komisyjnie odkręcam koreczek, zawleczka, następuje zwolnienie blokady, odkręcenie korka głównego wlewowego do oleju i następuje aplikacja płukanki do silnika. A więc teraz tylko zostaje odpalić samochód, 30 minut i wjeżdżamy na halę.
Been so long, why you keeping me waiting?
Ale jeszcze jak mamy samochód na podnośniku, to chodźcie go zobaczymy sobie od spodu, jak to się prezentuje po 30 latach. Samochód jest zakonserwowany z tego co widzę, bo wszystko dookoła jest czarne. Amortyzatory Sachs zostały wymienione w ostatnim czasie, ale z tego co widać, to na przykład wydech jest jeszcze całkowicie oryginalny w tym aucie. Chodźcie, zobaczymy sobie troszkę dalej. Tak to wyglądało 30 lat temu. Zero wycieków. Tak wygląda samochód 30-letni od spodu. Czy przechodzi przegląd? Wydaje mi się, że w tym przypadku bez najmniejszego problemu. Ale czy są progi zdrowe, proszę pana? No tutaj są jeszcze nowe. Z jednej i z drugiej strony jest identycznie to samo. Takie auta to ja lubię oglądać. A więc dobra, samochód po serwisie. Ja panu tutaj jeszcze sprezentuję dodatek do paliwa, czyli do układów benzynowych. Tak jak Wam mówiłem, fioletowa puszka idealnie przyda się i nada się do tego samochodu. Z tego względu, że jeżeli samochody długo stoją, nie jeżdżą, z benzyny wytrąca się woda. Ten środek w 100% wiąże się z wodą, czyści układ paliwowy, także polecam wszystkim do silników benzynowych. To nieważne, czy do samochodów, czy do motocykli, nadaje się bardzo dobrze i bardzo dobrze się sprawdza. Tak więc słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja. Jeżeli Ty masz samochód w takim stanie jak tamto BMW i chciałbyś pokazać go tutaj u mnie na kanale, to bardzo chętnie Cię zapraszam. Pisz, kontakt do mnie jest w opisie tego filmu. Możecie pisać, możecie zgłaszać swoje samochody, a ja w tym momencie wsiadam do takiego siedmioosobowego rodzinnego vana, jakim jest Toyota Sienna.
I ten samochód będzie już w najbliższym odcinku, ponieważ ja pokazałem go już raz u mnie na filmie i w komentarzach pod filmami pisaliście, żeby pokazać ten samochód bardziej w całości, żeby tym samochodem się gdzieś przejechać, więc ja w tym momencie zabieram samochód na trzydniową wycieczkę i sprawdzę, jak taki samochód spisuje się na rodzinnym wypadzie za miasto. Tak więc ja wsiadam, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.